Przyjaciele Ukraińcy, przyjeżdżam tu do was przysłany przez tych ludzi, którzy 35 lat temu w Polsce budowali opozycję demokratyczną i budowali Solidarność.
Дорогі українці, приїжджаю сюди, висланий з Польщі від людей, які 35 років тому будували демократію в Польщі.
Przyjeżdżam, żeby w ich imieniu, w imieniu nas wszystkich powiedzieć, że mam obowiązek, my czujemy ten obowiązek wsparcia was dzisiaj wszystkimi naszymi siłami i możliwościami.
Приїжджаю сюди і відчуваю обов'язок від всіх тих людей, які мені сюди вислали, для того, щоб показати нашу підтримку вашому руху.
Cieszę się, jestem wdzięczny organizatorom, że zrobili to spotkanie tutaj, na wschodzie Ukrainy. Dlaczego? Dlatego, że my w Polsce, ale i ludzie w Europie mają obraz dwóch Ukrain, podzielonej Ukrainy. A ja tu przyjeżdżam i widzę wielkie, wspaniałe miasto, europejskie miasto. Ja widzę miasto z wielką przyszłością w Europie. Dziękujemy! Moi drodzy, wczoraj i dzisiaj uczestniczyłem, obserwowałem to wspaniałe, wielkie spotkanie. Dla mnie ono było wspomnieniem czasów Solidarności. Dyskutowaliście w taki sam sposób o strategicznych celach. Dyskutowaliście tak jak my o strukturze. Wszystko, cały ten założycielskie spotkanie mnie żywcem przypomniało założycielskie spotkanie Solidarności. I tak jak ja dumny jestem z Solidarności, z jej drogi, z jej zwycięstwa, tak wam życzę w imieniu wszystkich Polaków, żeście mogli być równie dumni z tego ruchu, który zakładaliście wczoraj i dziś.
Вчора і сьогодні я приймав участь і спостерігав за тим, як народжується думка і проводиться форум Євромайданів в Харкові. Я гордий з того, як це відбувалося у нас, я гордий за солідарність. І я сподіваюся, що ви всі теж будете горді з того, що відбувається зараз сьогодні в вашій країні.
Слава Україні! Солідарність! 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 Спасибо! Слава Україні!